Vlog siódmy, podejście numer cztery. Za każdym razem jak próbuję coś nagrać, uwierzcie mi, że coś się wydarzy. Tutaj nie wiem. Tam też nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. No dobra, może tabela będzie bardziej fartowna. Tutaj natychmiast włączam nagrywanie, jak coś się dzieje, żeby nie było widać, broń Boże, że nasza wspaniała prasa nie, nie domaga. Ja myślę, że to troszeczkę operator tutaj w ciućki sobie leci. Troszeczkę nie dopilnowuje tego, co się do niego mówi. Już teraz tak się popierdzielił w tym wszystkim, że nie wie do końca, jak ta cała procedura tutaj owijania beli, owijania i wyrzucania powinna wyglądać. Zaraz, jeśli ta będzie nieudana, wsiądę do niego i mu tam jeszcze raz powiem co i jak, bo chyba on się w tym wszystkim pogubił trochę. Jak widać, ja chodzę obok, beluje prezes. Dlaczego tak? Słuchajcie, ja na Warfamie tyle nerwów straciłem, że myślę, że tutaj może sobie troszeczkę prezes ich potracić. Ale tak za wiele ich tutaj się nie traci. Znów ta klapa się otworzyła cholerna, no. Ja pier... Zaraz znów się, znając życie, otworzy. Tutaj mamy na dolnym zamku jakiś problem, żeby to zamknąć. To się trzyma tylko na górnym. Już na poprzednim tutaj belowaniu nam się troszeczkę ta osłona tam pourywała od środka. I tak był plan troszeczkę je odnowić wizualnie, jeśli będzie się sprawować. I na tym polu można powiedzieć, że ono nam się nawet sprawuje. W porównaniu do poprzedniego to naprawdę dzisiaj jest sielanka. I tak chyba to powinno wyglądać. No bo po ostatnim naprawdę mieliśmy ochotę się wyrzec i zamienić się z powrotem na Warfamę. Ale po tym, co żeśmy zrobili wczoraj, bo jak widać te pokosy takie trochę, trochę obsiadnięte są, a to jest powód tego, że wczoraj nas nawiedziła burza. Akurat tak żeśmy prasowali. Mówiłem tutaj prezesowi pojechać trochę wcześniej, pojechać trochę wcześniej. Nie, po co? No znów się otworzyła. Trzeba zdjąć w cholerę, jak ona taka mądra. Już nie mam do niej siły.
No i nawiedziła nas burza. Sprasowaliśmy około piętnastu bel. Przy piętnastej beli strzeliła nam lekka awaria, ale i tak mieliśmy zjeżdżać, i tak miała być to ostatnia bela. Otóż tutaj operator może się nie zapomniał, ale z niewiedzy nie podniósł podbieraka w bruździe, no i, że tak powiem, ścięło się kilka śrub, trzeba je było wymienić. Dzisiaj żeśmy to zrobili, no i prasa z powrotem pracuje tak jak powinna. Żadnych większych termedii tutaj nie było. Siatkę urwało, wywalanie i jazda dalej. Powiem wam szczerze, że nie wiem, która to jest bela z tego wszystkiego, zaraz je się tutaj policzy. Ale no tak jak powiedziałem, wczoraj sprasowaliśmy około piętnastu bel i są one poniekąd ładniejsze od tych dzisiejszych, bo dzisiaj chyba tutaj operator zapomniał, zapomniał jak się wszystko robi, stracił wprawę. No ta nie była taka najgorsza, powiedzmy. Ale na przykład ta bela. Widać, ona jest krzywa, nierówno, nierówno było do komory nabierane. Tym bardziej to dziwi, bo to jest Krone i tutaj macie po bokach strzałki wskaźnikowe, gdzie jest więcej w komorze wypełnione. Operator jednak, jak ja z nim jeździłem, wykazywał chęć patrzenia tylko na to z prawej strony. Tam w sumie z jego strony to lewej. No i potem wychodzą właśnie takie bele, chociaż powiem wam, że wychodziłyby znacznie gorsze. Wychodziłyby znacznie gorsze, gdyby nie, gdyby nie rotor. Rotor tutaj wam powiem, że on ma spory udział w tym, żeby to równomiernie rozłożyć w komorze. Naprawdę. Bez rotora, gdybyśmy to robili Warfamo, to bardzo szybko by mu się przypomniało, jak trzeba jeździć lewa, prawa, chociaż w Warfamie to się jeździło lewa, prawa yy, aż za często. Aż za często. Tutaj macham mu, bo ostatnio, czy no w sumie nie tak ostatnio, ale kilka bel temu yy, ona nie wywalała ich z komory. Nie wywaliła tam chyba dwóch. I teraz jakoś się uspokoiło. Myślę, że to było związane z tym, że troszeczkę pod górkę było. I tutaj ta klapa odbojowa to też jest... Została tak jak została, ale powinna zostać yy, dociśnięta, żeby faktycznie tutaj te bele były wywalane.
Teraz ciężko będzie mi tutaj policzyć, ile jest bel. Ale wczoraj tak, tak jak mówiłem, było ich piętnaście. Dzisiaj już pewnie ich jest ze dwadzieścia pięć, jak nie trzydzieści. A jeszcze parę pokosów się zostało. I liczyliśmy szczerze, znaczy wczoraj tak się licytowaliśmy, ile będzie bel. Ja twierdziłem dwadzieścia pięć. Yy, ojciec tutaj już właśnie po tym belowaniu stwierdził trzydzieści. Myślę, że żaden z nas nie miał racji, tu będzie około trzydziestu pięciu bel. Powiem wam, że jest to najlepszy wynik na tej trawie od wielu lat. Domyślam się, że jej pomógł właśnie obornik, którego były dane, dane tutaj naprawdę w dużej ilości. Znaczy może nie w dużej ilości, ale był dany przede wszystkim na całość powierzchni, nie tak jak zawsze było jedne pół nawożone, potem drugie pół nawożone. Yy, I tak się to zmieniało co roku. W tym roku była całość. No i dzięki temu tych bel jest aż tyle. A przynajmniej tak mi się wydaje. W tamtym roku ta trawa była koszona, jak dobrze pamiętam, jak mnie pamięć nie myli, chyba pierwszego czerwca na Dzień Dziecka. Dzisiaj mamy dwudziesty, nie, dzisiaj mamy trzydziestego już maja. Jak to prasujemy? Troszeczkę te filmy z opóźnieniem wskakują. Postaram się dzisiaj zmontować dla was yy, przewracanie i wstawić. Następny będzie film z kręglem. To prasowanie powinniście mieć na Dzień Dziecka. Tak przynajmniej mi się wydaje, że tak powinno mi to się udać. Następna piękna bela w arsenale. Piękna oczywiście względem Warfamy, bo ja wiem, że są lepsze belarki na YouTubie i nie tylko na YouTubie. No ale jak na nasze tutaj skromne hektary, to wam powiem, że ta prasa w porównaniu do tego, co było, to jest naprawdę yy, potęga, no. Bo jeśli tutaj byłoby zapytanie, na ilu hektarach taki zestaw pracuje, to to jest skromne siedem hektarów traw. Skromne siedem hektarów. W przyszłości coś jest planowane więcej, ale niekoniecznie może akurat trawy, bo z trawami to jeszcze wam powiem, że tak jak teraz, no w tym roku te pole nadgoni chyba poprzednie. Poprzednie dwa. Jeśli w weekend popada, to jest duża szansa, że nawet z tych drugich traw coś będzie. No prasa trochę zostawia, bo tutaj nie było przegrabione, może się należało to przegrabić.
No ale dobra, już nie ma co płakać, już się przyjedzie, potem to pograbi i się wstawi dwukółkę dla koni, to one zjedzą to na bieżąco. Tylko szkoda, bo trzeba będzie nad tym drugi raz tutaj chodzić. Tam jakaś taka ciemna chmura, aby nie padało znowu. Trochę tej siatki już ubyło, powiem wam. O, słaba bela, bardzo słaba. Chyba wychodzi właśnie ten nierówny zgniot prezesa, że on z jednej strony patrzy, z drugiej strony nie patrzy. No taka nawet w miarę. Nie uda mi się przez nią przejść, tak jak to było w Warfamie. Ja wiem, teraz nie mam Warfamy, to narzekam strasznie. Ale powiem wam szczerze, że dopóki człowiek nie miał, dopóki mu robili na tych usługach, to był chociaż spokojny. Teraz człowiek kupił swoją lepszą prasę, nie można powiedzieć, że nie. No widać, jaka jest różnica między tym a tamtym. Nie ma co tutaj się oszukiwać. Lepiej może te parę tysięcy dołożyć, albo i w niektórych wypadkach nawet nie. Kupić kawałek zachodniego grzmota. Oczywiście tak starać się szuk- szukać tego w jak najlepszym stanie, bo jak kupicie dziada, to potem się będziecie z nim bujać. Ta Krone też się nie wydaje, że to jest super najlepszy stan. Kilka tutaj w niej rzeczy było robionych, ja wam to e, zaprezentuję. No już nie dzisiaj, ale w jakimś innym vlogu na pewno wam pokażę, co żeśmy w niej robili, co będzie w niej do roboty. Żebyście mniej więcej mieli pogląd na to, ile w takiego zachodniego gruza trzeba zainwestować, żeby nim robić. Ostatnio na vlogu mówiłem wam o tym, że w tej prasie e, nie domaga owijanie. Na tym polu zostały owinięte wszystkie bele, w tym jedna, chyba ją nawet nagrywałem, jak była klapa rozchylona i to tak mocno i ona dała się owinąć, także no myślę, że to jest pewien sukces. Już myślałem, że będziemy ją zaraz rozwalać. No ale nie, udało się bez żadnych tutaj ekscesów. Z tym, że tutaj e, my postanowiliśmy teraz to prasę troszeczkę zrobić w wałach. Ona nas robiła na pierwszym pokosie, yy, znaczy no na tych pierwszych polach, teraz my ją robimy na drugim polu. W wałach. Właśnie poprzez puszczanie tej siatki, takie mm, troszeczkę inną metodą, że tak powiem.
Teraz aż dziwne, bo nawet nie ma chęci tutaj ta siatka wyrywać się gdzie indziej, jak to miało miejsce przy tamtej. W ogóle żeśmy zmienili siatkę i żeśmy założyli ją chyba nawet troszeczkę inaczej. Mam podejrzenia, że właśnie tamte ułożenie siatki mogło powodować e, problemy tutaj. Naprawdę już sporo tych bel wychodziło. Trzeba będzie zaraz je policzyć. Co, Bela? Bela, bo się owija. No zobaczymy, co tym razem wyjdzie. Chłopczyk czy dziewczynka? Widać, jak na tej osłonie się wszystko pourywało. No i ona non stop ma tutaj na środku jakieś te wżery. No co on robi z tą belarką? Z tej strony za dużo, z tamtej strony za mało. Jakoś tak. O, i z tej strony to można wejść w nią, kurwa. Osłonę trzeba przymknąć, bo zaraz będzie po osłonie. Dobra, się machaj z powrotem. Idę mu może powiem, bo on ma dalej takie bele robić, to lepiej, żeby o tym wiedział. Dobra, teraz może krótki fragment ściągnika. Pokażę wam tutaj, jak to mniej więcej działa. Znaczy, no może nie ja wam to pokażę, ale pokażę wam fenomen tej prasy. Siatka została puszczona. Teraz została ucięta. Czekamy, aż spadnie to właśnie yy, z noża. Znaczy z gwintu. Spadła. Teraz bela jest wyrzucona. I wyszła ładna bela. Oby tak dalej, co nie?
No, w miarę ładna. Ładniejsza niż tamte, bo zwróciłem nieco uwagę na te strzałki, żeby ich się bardziej tutaj pilnował. Troszeczkę się zachowuję jak taki gość, który wszystko wie, ale nic nie umie zrobić. Nie pamiętam, na której ja już tutaj w tym vlogu to mówiłem, bo ja mówię też czwarte podejście. Ale no ja się nie chciałem tego dotykać z prostego powodu. Jak coś się spierdzieli, to przynajmniej krzywe spojrzenie nie będą kierowane na mnie. Dlatego dopóki jeszcze ta prasa, dopóki ta prasa nie jest idealna, ja jeszcze nią nie będę pracował, bo coś ma się spierdzielić, to niech lepiej się spierdzieli właścicielowi niż tutaj możliwe, że nadchodzącemu właścicielowi tej prasy. Poszła siateczka. Te zostały cztery pokosy. No dobra. Myślę, że wam tutaj mniej więcej pokazałem, jak idzie te prasowanie u nas. Troszeczkę też opowiedziałem o tym sprzęcie. No i co? Czekajcie do następnego. No i tabela wyszła ładniejsza jak tamta. Z tej strony będzie lekki wżer, no i jest. No ale taki to już nie, nie ten, co tam żeśmy mieli okazję zaobserwować. Tak jak mówiłem, ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.